Dzień dobry. Dzisiaj recenzja debiutanckiego materiału norweskiego projektu Robust, Robust, który już zapowiadałem w miesięcznicy, która była w niedzielę, bo no ale tu się oczywiście rozwinę, bo, bo tam powiedziałem tylko kilka słów, a jest tutaj o czym mówić, bo ten debiut jest naprawdę wyśmienity. Zapraszam. Siedzę sobie w koszulce Darkthrone, ale szczerze powiedziawszy lepiej by było, żebym siedział w Gorgorocie z pierwszych dwóch płyt, powiedzmy. No ale nie mam takiej koszulki, więc założyłem Darkthrone. Zresztą ten Robust tak naprawdę jeszcze można by też i podciągnąć pod e, właśnie chociażby pierwszą trójkę Darkthrone. E, może, może ze wskazaniem, ale nie będę tego robił, bo też nie o to tutaj chodzi, żebym tutaj nagle wskazywał, czy to Ablaze, no chociaż nie, Ablaze to chyba najmniej jednak, szczerze powiedziawszy, Under a Funeral Moon tutaj pasowałby najbardziej. A to jest właśnie koszulka Under a Funeral Moon. Cóż można tak na wejście powiedzieć? Przede wszystkim to, że nic nie wiem o tym zespole. Jest bardzo mało informacji o tym projekcie. Wydanie jest bardzo, nie nazwę go biednym, gdyż ono nie jest biedne, ale jest bardzo oszczędne i lakoniczne. Nie ma tu żadnej książeczki, ale fajnie to wygląda. Sam ten karton jest bardzo przyjemny. Ten obrazek tego wózka, ja zakładam, że na tym wózku są zwłoki, bo kiedyś takimi wózkami podczas zarazy woziło się zwłoki, ale równie dobrze może to być coś innego. To jest tłoczone, więc to jest też fajna sprawa. Z tyłu, jak widać, jest numeracja. Ja mam kopię numer sto sześć z trzystu. Także jeśli chcieli, chcecie sobie to nabyć, to nie ma co zwlekać, bo a nabyć warto. No i potem mamy jeszcze coś takiego. No i, i to jest wszystko. Tutaj jest po prostu krótki tekst. I tyle. Metal Archives też nie pomaga. Strona Terratur, czy też opis pod filmem, pod muzyką też wiele nam nie zdradza. Prawdopodobnie jest to coś z Norwegii. Zakładam. Natomiast też sobie za to głowy obciąć nie dam i nie będę tutaj was zapewniał, że tak, są z Norwegii. Pewnie są, ale i nie będę tego przesądzał. Skądkolwiek są, na pewno warto ich słuchać, gdyż Robust e, przywraca wspomnienia wielkiej, potężnej Norwegii sprzed lat. Łezka się w oku kręci.
Osiem numerów, czterdzieści sześć minut, także nie jest to też najkrótszy album. Ale co ciekawe, są tutaj numery krótkie oraz dwa bardzo długie. Te dwa bardzo długie są bardzo intrygujące, bo to są wręcz epickie numery, gdzie Robust gra wolniej momentami, a w tym jednym z nich przez praktycznie cały czas, e, gdzie są wstawki akustyczne, gdzie mamy wspaniale rozbudowane gitary. I w ogóle cała ta y, skomplikowaność, nie, takiego słowa to nie ma, panie, panie Bartoszu. E, całe to gdzieś tam rozbudowanie tego materiału, ta jego złożoność, o, ta jego złożoność fajnie kontrastuje z jakością nagrania, z tym piwnicznym, momentami garażowym klimatem, bo kiedy Robust gra tą swoją dziewięciominutową kompozycję, która naprawdę jest epicka momentami wręcz, no to to robi fajny, fajny klimat, że tu wszystko jest brudne, wszystko jest właśnie jakbyśmy w garażu właśnie grali próbę, ale samo zaawansowanie, jeśli chodzi o numery, jest naprawdę daleko posunięte, ale też oczywiście nie w każdym przypadku, bo na przykład mamy taką jedynkę, no i tam po prostu jest jazda do przodu. No i ja, słuchając tej pierwszego numeru, pomyślałem sobie, pewnie cały będzie taki album, będzie niezła jazda do końca. Tu się okazuje, że nie, za chwilę się to zmienia. Są jeszcze takie kawałki, gdzie jest ta szybkość, wręcz momentami rock and roll, trochę takiego chaosu totalnego, trochę momentami mam skojarzenia z Unholy Craft, trochę momentami, a czy momentami, przez cały album mam skojarzenia z wczesnym Gorgoroth. I to nie ze względu na wokale, choć też trochę, są świetne tutaj te wokale zresztą, ale przede wszystkim na ten lekki taki chaos, nawałnicę dźwięków momentami, totalną agresję. Ale potem właśnie przychodzą te utwory bardziej epickie, te utwory wolniejsze, te utwory bardzo takie, bym powiedział, dostojne wręcz momentami, <laughs> chociaż cały czas brzmiące garażowo. No i w tym momencie człowiek sobie myśli, kurde, no spoko, fajnie to zrobili, ale jednak no troszkę tutaj wtedy wyłamujemy się z tego e, Gorgorotha pierwszego, czy e, tych e, rzeczy e, typowo garażowych. Ale to oczywiście nie jest żaden zarzut. Ja się bardzo cieszę, że tutaj są takie momenty, bo dzięki temu ten album jest na długie godziny słuchania. On po prostu nie daje się tak łatwo poznać.
Album jest w stu procentach black metalowy. To, że tutaj są jakieś czasami wstawki, których moglibyśmy się nie spodziewać, bazując na przykład na pierwszym numerze, czy też drugim numerze, no to to jest inna rzecz. Natomiast tak poza tym album jest w stu procentach black metalowy, bo nawet kiedy Robust gra właśnie te trochę wolniejsze rzeczy i gra je powiedzmy takie trochę właśnie podniosłe, epickie, czy to nadal to jest black metal jak najbardziej i tutaj żadnego zarzutu pod tym względem nie ma. Mnie się tego właśnie dzięki temu też świetnie słucha, bo po pierwsze, no za pierwszym razem to zaskakuje, potem już oczywiście nie zaskakuje, ale potem człowiek zaczyna się w to wgłębiać, odkrywać te poszczególne smaczki tych długich kompozycji i jest ich naprawdę dużo i powiem krótko, że to jest według mnie bardzo dobry pomysł i wcale nie taki oczywisty, takie połączenie, że gramy totalnie brudno, totalnie piwnicznie, zaczynamy numerem, czy też dwoma numerami naprawdę agresywnymi i brutalnymi, a potem lecimy w takie rejony zupełnie inne i mm, jeśli chodzi o samą mm, aurę tych numerów, to może nie do końca jest typowy norweski black metal, natomiast całościowo wkomponowane w ten album jak najbardziej tym norweskim black metalem stuprocentowym są. Ja czytałem dużo pozytywnych opinii o tym albumie i podpisuję się oboma rękami pod tymi pozytywnymi opiniami. Jedno moje zastrzeżenie jest takie, że chciałbym może trochę więcej informacji o tym zespole, ale to oczywiście jest trochę tak pół żartem, pół serio, bo takie życie recenzenta, że fajnie by było coś więcej wiedzieć, ale okej, no pewnie nie będę wiedział. Rekompensuje mi to sama muzyka.
Także podsumowując, bardzo Wam polecam Robust, bardzo to jest fajna rzecz, bardzo fajny debiut, bardzo udany. Bardzo fajnie, że też wydał to Terratur Possessions, bo dzięki temu jest to u nas po prostu bezproblemowo dostępne. Zero minusów. Dziękuję bardzo. Do następnego.